O, tak te paździorki wyglądają. Sromotnik smrodliwy. Zobaczcie, jak już muchy na nim siedzą. A więc piestrzyca kędzierzawa. Przepiękny grzyb. Jest to pieprznik pomarańczowy. Tak on wygląda. A dlaczego? No galaretek, bo, bo galaretek, a kolczasty, bo zobaczcie, jakie on ma piękne kolce pod spodem. Że jest to modroborowik ponury, a chociażby z tego względu, że jak można się dobrze przyjrzeć, widać tutaj siateczkę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W poniedziałek piętnastego września, trzeci i ostatni dzień moich zmagań tutaj na Pomorzu. No i cóż, wstałem rano, przyjechałem z Rumi do Wejherowa dzisiaj. No i postanowiłem iść od Wejherowa w górę, czyli ten, tak jakby na północ stronę morza. No i powiem to tak, no <laughs> nie jestem zadowolony. Nie wiedziałem, a tu jest na mapie to inaczej wyglądało. Tutaj są w ogóle dużo lasów jest wyciętych koło Wejherowa na początku. Mm, musiałem daleko, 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 daleko odejść. Dopiero się zaczy-, zaczynają jakieś w miarę laski, takie, że można będzie po nich pochodzić. Czy tu będą grzyby, nie wiem. Totalnie mi się to nie podoba. Byłem z dziesięć po szóstej w Wejherowie, natomiast jest, yy, dochodzi ósma. Tyle straciłem, żeby dojść i żeby w ogóle znaleźć jakiś konkretniejszy las taki w miarę czysty do chodzenia, bo albo mówię, albo lasy wycięte, albo zarośnięte, albo młodniki. No i cóż, no patrzymy, trzymajcie kciuki, może się uda. Mówię, ostatni dzień, więc spróbuję coś znaleźć. Yy, czasu mam do jakiejś godziny dwunastej, a więc cztery godziny. Yy, o dwunastej muszę się gdzieś stąd zabierać, na gdzieś pół do dwunastej, bo o pierwszej mam pociąg już, który leci prawie bezpośrednio do domu. No do Warszawy i tam mam przesiadkę jeszcze na Radom. Yy, a więc, no zobaczymy, no. Co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że coś będzie. Trzymajcie kciuki, a ja już nie zanudzam, lecę w stronę lasu. Zapraszam. No słuchajcie, na, na, namierzyłem taki lasek. No wygląda zacnie. Jest sosna, na mchu, młoda.
Może będą podgrzybki, kurki, ale może uda mi się spełnić drugą część mojego planu, moich marzeń i może trafię tu na jakieś Americano. Kurde, bardzo fajnie by było. Nie wiem, czy to tak <laughs> zryte przez dziki, czy tak <laughs> ludzie przegrzebali. No nie, no przez dziki pewnie. O, jest jakiś muchomorek czerwony. Więc jakaś oznaka życia w tym lesie jest. No dobra, chodzimy tu i spróbujemy. Może się coś uda. No. Ważne, że trafiłem na jakiś wreszcie normalny las. A wy trzymajcie kciuki. Taki poprzecinany las. I bardzo fajny, ciekawy grzybek. Jest to któryś z rodzaju gwiazdorzy. I albo to jest gwiazdosz frędzelkowany, albo gwiazdosz rudawy. Dokładnie nie mam zielonego pojęcia. Pierwszy raz w życiu trafiłem na te grzyby. Bardziej, nie wiem, powiedziałbym, że to jest chyba ten rudawy, ale pewności nie mam. I one oczywiście będą wyrzucać owocniki. O. Beł. Beł. Fajne grzybki, ciekawe. Pierwszy raz mówię, widzę. Fantastyczne. Słuchajcie, kolejne fantastyczne znalezisko. Jest to yy, grzyb z gatunku śluzowców. Jest to paździorek ciemny. A tak to wygląda. Nie wiem, czy będzie wam dane go zobaczyć. O! Tak te paździorki wyglądają. Czyż nie piękne grzybki? Może... O! Straszne maleństwo to jest. Ale moje sprytne oko dopatrzyło się tego przepięknego gatunku grzybka, którego też pierwszy raz udało mi się spotkać. Fantastyko. No a obok pięknoróg, który tam sobie z boku jeszcze wyrasta. Wreszcie ciekawsze lasy do chodzenia, nawet parking dla przyjezdnych. To chyba wszystko grzybiarze są, tak mi się wydaje, no bo z samego rana tu samochody to jak stoją pod lasem, to pewno na grzyby. No ale zaraz my tutaj ruszymy, ale zanim tam ruszymy, to kolejny ciekawy grzybek, którego już pokazywałem wam bodajże w tym roku.
Sromotnik smrodliwy. Zobaczcie, jak już muchy na nim siedzą. Już go tu ładują. On tutaj, yy, muszę to coś znaleźć. Tu, w tej części, to są zarodniki. Te muchy pasożytując tutaj, zjadają to, to zbierają i roznoszą, w ten sposób on się rozmnaża. Natomiast potem zostanie, ta główka będzie biała. Yy, i to właśnie takiego już pustego, tak jakby bez tego, pokazywałem wam, ale śmierdzi, Ech, pokazywałem wam go w tym roku na Świętej Katarzynie. Tamten był taki już objedzony, bez tych zarodników, a ten jest jeszcze w całości. Trafiłem na takiego grzybka, który się nazywa twardzioszek czosnaczek albo twardzioszek czosnkowy. Jeden z tych dwóch na pewno. Ja go specjalnie zerwałem, bo musiałem go <laughs> potrzeć sobie, ale mówię wam, no pachnie idealnie, normalnie czosnkiem. Mm, jakbym ząbek czosnku, kurde, trzymał w ręku. Tak to wspaniale pachnie. Mhm. Szukam jeszcze więcej owocników, ale takich rosnących, ale nie zauważyłem. Ten jeden tylko tak, kurde, wyrastał mi tutaj. Akurat go dojrzałem. Tak właśnie tutaj w rowie bardziej. Ale może jeszcze za chwilę jakiegoś trafię, to wam pokażę. Jest to kolejny grzyb, którego spotykam pierwszy raz w życiu, a więc piestrzyca kędzierzawa. Przepiękny grzyb. Nigdy go wcześniej nie widziałem. Pokazywałem wam piestrzycę zatokowatą, ale kędzierzawej nie, bo sam ją widzę pierwszy raz. Przepiękny grzybek. Jadalny. Nie jest to grzyb pod ochroną, ale za ten jego urok, no nie mógłbym go nawet zabierać. Niech on sobie tutaj rośnie. Ale spójrzcie, cóż tu jest za magiczne miejsce. Yy, dzisiaj, no co prawda nie zbieram normalnie grzybów, tak jakbym chciał, ale za to trafiają mi się co rusz jakieś to wspaniałe gatunki. Przede wszystkim same nowości yy, grzybowe. Coś wspaniałego. Ja to jako taki, yy, no przede wszystkim grzybiarz, ale też i taki grzybiarz, który się interesuje wszelakimi gatunkami.
Yy, no to dla mnie to coś wspaniałego. Takie miejsce, no, gdzie można odkryć tyle fajnych gatunków grzybów, które się widziało po prostu pierwszy raz w swoim życiu. Okej. I znów ten twardzioszek czosnkowy, tylko tym razem mogę wam go pokazać w całości. Długie, ciemne trzony. Bardzo długie. Do takich, o, ho, ho. Galanty ten trzon. Prążkowania na kapeluszu. Ten jest akurat jeszcze z takim czubeczkiem, ale y, młodsze owocniki będą bardziej takie y, z takim czubkiem. Natomiast one już zaczynają się z wiekiem rozkładać i ten się już powoli zaczyna, że tak powiem, prostować. Ale zapach czosnku normalnie, jak biorę ręką, czuję ten aromat czosnkowy, coś wspaniałego. Świetny grzybek, oczywiście jadalny, można go używać jako czosnkowej przyprawy. Fantastyko. Słuchajcie, kurde, kolejny fantastyczny grzybek. Już go wam kiedyś pokazywałem. Yy, na przysuskich lasach. Yy, jest to pieprznik pomarańczowy. Tak on wygląda. No, od spodu jest od spodu, ale tutaj górę ma pomarańczową. Ktoś po prostu powyrywał. Yy, myślał, że to normalna kurka, potem się tak zaczął zastanawiać i widzę, powyrzucał te, te grzybki. Ja sobie tutaj poprzerywam trochę, bo tutaj są fajne rosnące owocniki. No. No. I tak to fantastycznie wygląda. Teraz pokażę wam jeszcze, jak wygląda zwykły pieprznik jadalny. No jest różnica w wyglądzie. Od spodu może niekoniecznie ten kolor jest tak widoczny. Natomiast od góry no jest różnica jak cholera. Ja jeszcze może wygrzebię sobie taki trochę inny, mniejszy jakiś owocnik, ale akurat tu mam na wierzchu same takie większe. O, ten taki skromniejszy, a może bardziej żółty. No ale to nawet jest różnica, widzicie, bardzo duża.
No i tak jak mówię, od spodu może niekoniecznie, no te żyłki są całkowicie inaczej te listewki położone. Tu są, tu są takie bardziej proste u jadalnego. Tutaj zobaczcie, listewki są takie yy, roz, jakbym to powiedział, roz, yy, takie roz, no, no porozwalane, porozchodzone na różne strony, ale takie pierzaste trochę, nie są takie proste, yy, schodzące idealnie, tak, tylko takie, chociaż tutaj są, no widzicie, takie są pożeberkowane jakby troszeczkę. Całkowicie inaczej ten pieprznik wygląda. Grzyb też jadalny, bardzo smaczny. Yy, uważany za dość rzadki w Polsce. Ja go często spotykam w różnych lasach, najczęściej na świętokrzyskich lasach, czy a jeszcze bardziej tam od strony Przysuchy, jak jeżdżę w tamte lasy. Yy, no nie będę go zabierał. Wybiorę tylko te zerwane owocniki, które i tak już są zerwane, to te zabiorę, natomiast te, które są rosnące, zostawiam, bo niech on rośnie, no po prostu, tak jak mówię, w niektórych rejonach kraju jest go po prostu bardzo mało, więc nie wiem jak tu, ale jak już wyrósł, niech rośnie. A no i jeszcze dodam, że rośnie pod bukami, co właśnie znajdujemy tutaj. No tu jest akurat las mieszany, bo jest i sosna, ale są i buki. Przy, tutaj mam akurat piękne skupisko, raz, dwa, trzech takich wielkich buków i, i one przy tych buczkach sobie wyrosły. I mamy całą rodzinę uchówki. Jest to uchówka ośla. I to też jest grzybek jadalny. Powiem wam, zobaczcie, ta jaka. Ależ piękna uchuwa. Wielka, potężna. Oczywiście jest ich tutaj znacznie, znacznie więcej. A obok następny jadalny grzybek na pniu, którego już wam pokazywałem, ale muszę go wam pokazać. Jest to galaretek kolczasty. Przepiękne grzybki, ale zobaczcie, ile ich tu jest. Ależ on tutaj go pięknie porosło. Wszystko się po niego poprzyklejało. O. Jak on tu cudnie wygląda. A dlaczego? No galaretek, bo, bo galaretek, a kolczasty, bo zobaczcie, jakie on ma piękne kolce pod spodem.
Taka kolczatka. Przepiękny, bardzo fajny grzybek. No i tak jak mówię, jadalny. No, wreszcie coś dla mnie, czyli pieprzniki jadalne. Tutaj tak malutko troszeczkę, ale widzę, że tutaj dalej już o, całkiem przyjemnie się zaczyna. Tu troszeczkę, tu troszeczkę, tam, tam, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś, także troszkę tu ich widzę, jak dalej. O, zobaczcie tu jakie fajne kureczki. Kolejne kury. No, także wreszcie coś, co będę mógł sobie pozbierać, żeby zabrać, czyli kurasy. No, tu jeszcze pewnie w takim bądź układzie się trochę rozejrzę. No, bo tu widzę troszkę taki fajny lasek na kozarka. Może jaki koźlarzyk jeszcze będzie. Ale to ja się sam tutaj przelecę. Nie będę was tutaj katował takim czastym lasem. Ej, nic tam w tych brzuskach nie było kompletnie. Więc wróciłem się. Biorę się za wycinanie kureczek. No praktycznie większość już powycinałem, ale kilka, mówię, wytniemy sobie wspólnie. Od razu poobcinam ich tu, pyk. Ciężko, kurde, pod tymi gałęziami, ja z plecakiem jeszcze łażę. Zamiast sobie plecak ściągnąć. A, polecimy tak. O tak. Jeszcze dotagujemy, doczyścimy. O, pyk. Dobra. I chyba jeszcze tu coś było, tak, jeszcze tu są.
Oczywiście zabrałem tylko te co większe, drobne zostały. Drobne sobie dalej będą rosły, bo to nie o to chodzi, żeby wszystkie zabrać. Te maluszki nam są wcale niepotrzebne. I tak to wyszło. Taka całkiem przyjemna czapa pięknych takich pieprzników. Przy trasie, przy samej ulicy Dęby, trochę młodsze też krzaki. No i natrafiłem jakieś, mówię, wielkie grzybisko. Wyrwałem, żeby sprawdzić, co to. No, z tego co wydaje mi się, bo bardzo stary grzyb, że jest to modroborowik ponury, a chociażby z tego względu, że jak można się dobrze przyjrzeć, widać tutaj siateczkę. Mimo starego grzyba ta siatka jest tutaj bardzo wyraźna. Także nie jest to ceglastopory, a ponury. Ja oczywiście starych grzybów nie biorę. Idąc dalej tym, przy tych dębach, byłem z tamtej strony, teraz jestem z tej. Borowik usiatkowany, bardzo zresztą stary, widać, że borowik usiatkowany. Czy to są dwa borowiki? Chyba jeden duży, ale widać, że bardzo stary. Nie ruszamy, zostawiamy, niech sobie rośnie. Ale jak to się mówi, <laughs> borowik y, został, znaczy dzień został zaliczony borowikiem usiatkowanym. Jestem bardzo zadowolony. Słuchajcie, idąc główną trasą, tu jest główna trasa, bo już powoli zmierzam na pociąg, bo zostało mi półtorej godziny do odjazdu. No trafił mi się taki las świerkowy. Mówię, zajdę, mówię, kawałek przejdę, zobaczymy, co się dzieje. No i zobaczcie. <laughs> Jest rydzyk. Jest rydzyk. Co prawda nie jest to y, mleczaj rydz, ten spod sosen, tylko jest to mleczaj świerkowy, bo mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie ze świerkiem. Czas mojej, mojego pobytu na yy, Pomorzu dobiega końca. Niedługo pociąg, ja już coraz bliżej Wejherowa, żeby już wracać do domu. No i kończymy ten drugi yy, dzień grzybowy też. Szybkie <clears throat> podsumowanie, w sumie to bardzo nie mam co <clears throat> podsumowywać.
Yy, z lasy, no różnie. Z tej strony co ruszyłem na początku, nieładne, zakrzaczone, powycinane i tak dalej. Natomiast ja zrobiłem sobie takie koło i teraz wracam z drugiej strony. Będę, nachodzę teraz z, z drugiej strony Wejherowa. Z tej strony dużo fajniejsze lasy. Tak jak widzieliście, piękne bukowe, piękne mieszane lasy czyste. Teraz na świerkowym lesie jestem wspaniałym na mchu. Także super. Tylko nie ma tu grzybów. Tam w Rumi było całkiem nieźle, tam tych grzybów było sporo, tutaj w ogóle kompletnie nic. Spotkałem grzybiarza, wracał z lasu, miał jednego tylko borowika. Mówi, że tam był od rana i tylko z jednym borowikiem, mówi, nie ma grzybów i tyle. Ja, <laughs> ja trafiłem <laughs> stanowisko jedno tych pieprzników jadalnych i teraz tego jednego ryzyka tutaj i nic więcej yy, takiego do wzięcia. A tak to poza tym pocieszam się tylko tym, że udało się napotkać całą masę dużo takich fajnych grzybków, takich, na których, których nigdy jeszcze albo nie spotkałem, albo bardzo rzadko je spotykałem, a na przykład nie, nigdy ich nie nagrywałem, nie, nie robiłem zdjęć. Tak jak te gwiazdorze, czy pieprzniki pomarańczowe, które też są bardzo przecież fajnym grzybkiem, może niby rzadkim, może nie do końca, ale no. Piestrzyce, no, no mówię, no grzyby takie, które yy, yy, bardzo fajne, które się, mówię, rzadziej, ale może spotyka, może trochę mniej niż rzadziej, ale mniej się na pewno na to zwraca uwagę, więc warto było dzisiaj takie grzybki sobie zobaczyć. No i cóż, wracam do domu, z wami się żegnam. Widzimy się prawdopodobnie już za tydzień. No, no sobota, bo raczej chyba, chyba że piątek mi się uda wziąć wolny w pracy, ale raczej chyba mi nie dadzą ze względu, że ten poniedziałek miałem wolny. Więc chyba dopiero na następny weekend i mam nadzieję, że to już lasy świętokrzyskie, że wreszcie u siebie już ruszą te grzyby na całego. Także żegnam się z Pomorzem, żegnam się z wami. Trzymajcie się, do następnego, cześć.